Siema. No, generalnie to ten, nie? <laughs> To musimy pogadać na początku. Bo ostatni stream nie wyszedł. <laughs> Za dobrze. No tak, no. Kurwiłem się na Sebę trochę, nie? Bo się zaczął popisywać po prostu przed tym. Przed kolegą swoim, a potem jeszcze dopierdolił tym, że Deadwishe zaczął gadać do moderatorki mojej, co nie? No a poza tym nasze charaktery jakby... One się gryzą, nie? On jeszcze jest, wiadomo, on jest młodszy ode mnie chyba, no bodajże o 7 lat. Ja jestem, no, już starym wiekiem, kurwa, 17 parę dni temu weszła. Po prostu za młody jest na mój charakter i ja się nie czuję sobą na tych streamach, nie? No i to odnośnie Seby to chyba tyle. Aktualności. Nowy Discord będzie. To już mogę powiedzieć od razu. Od razu sorry za oświetlenie, bo mnie za tym mikrofonem, kurwa, będzie tak... To nie jest git nawet, bo moje oświetlenie wygląda, <laughs> kurwa. Tam jest lampka taka mała, nie? I <laughs> ona bije w chuj mocno tym światłem. I tu mam majciory, kurwa, tymi majtkami to muszę zasłaniać. <laughs> Żeby mi tak nie napierdalało to światło. Patera, regulacja oświetlenia, co nie? Jeszcze z takich rzeczy fajnych. <laughs> To mogę wam jedną rzecz pokazać. <laughs> Takie skarby dzisiaj, kurwa, za łóżkiem znalazłem. <laughs> Kurwa, bałem się, że coś mi wyskoczy za tego łóżka i ostatecznie tego nie posprzątałem, nie? Siema, jestem już.
Siema widzowie! Ta gra na przecenie jest, czy po prostu kupiłeś?
O kurwa, poczekaj, jakie to jest głośne. Delete, kurwa, gdzie to jest na klawiaturze? O! Ja pierdolę. O, dobra. O kurwa, jak to wygląda, ty! A, tak jest obrotówa. To obrotówa jest OP, nie? A co robi E? Kurwa! <laughs> Weź to wyłącz te dźwięki.
Jakie? Jakie pompki? Jaki typ pompek? Dobra, zwykłe kurwa robię.
Yo, jestem na streamie, elo.
Yo! Hello.
Na streamie siema widzowie! Lecimy pompa. To jest 20, nie?
No. 20, 21.
Okej. Okej, to jeszcze 10.
10. Ładnie.
Razem 4 dychy, widzowie.
Klap, klap.
Ej, Kini, można zapraszać na twój serwer Discordowy osoby?
Ale coś takie bliskie. No Kajetana możesz zaprosić, Allegra możesz zaprosić.
Dobra, to wysyłam na czacie.
<laughs> No i chuj. No ale tak to działa, nie?
Tak to działa.
Kurwa. No <laughs> tak.
<laughs> Trzeba zrobić kurwa taką komplikację kurwa wszystkich tego odgłosów Motorola, jakie będą na tym streamie.
Ja.
Stary, mogę być lektorem tych wszystkich tekstów, co piszą takie małe komunikaty.
No weź przeczytaj ten.
Użyj ataku ogonem. Space plus lewy przycisk myszy. <laughs> Wytrawiać przedmioty znajdujące się wyżej niż KO.
Ale lektor, kurwa, myślałem, że jakiś głos będziesz chociaż.
<laughs>
Jeszcze potem takiego sprinta zajebałeś, że nic nie zrozumiałem.
Jakie w ogóle drzwi chińskie.
No kurwa, jaki klimat ty.
Wytwy. No bez kitu. Chińszczyzna. Może zaraz jakiegoś psa będziesz gotował.
<laughs> Nie no, co ty kurwa mówisz, kurwa?
<laughs>
Ja pierdolę.
Dobra, mam kolejne wyzwanie dla ciebie, stary.
No.
Zajęły 20 pompek pod rząd.
Nie ma opcji, kurwa, mogę...
10.
10?
10.
Czekaj.
Nie no dawaj stary, wytrzymasz. 10 pompek tylko. No to jak nic nie mówi, to mogę wam zaśpiewać.
Kiedy coś ściągnę, bo... Żeby poślizgu nie mieć.
<laughs> Kurwa, co on robi?
O, są pompki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14.
<laughs> 15. Nie wiem, 16.
No co ja takiego... Teraz...
Stary, zajebiście. 20 pompek, let's go.
16. Dobra.
16? Kurwa.
Myślę, że owca WK byłby za niedumny, kurwa.
Jest. Może jakiś fiucina, bo muzyka z kangurka to do spania. Napisał. Let's get to dzban.
Mnie nie musisz dwa razy przekonywać.
Cena, Kini.
Jaka cena?
Cena, kurwa.
A, scena! Ja pierdolę. Czemu gdzie ja nie idę, to tam jest moja matka.
Co kurwa?
No. Ona już chyba 10 razy tam zmieniała, mi się wydaje.
<laughs>
Chyba że mam więcej matek niż jedną. Ale to trochę patologia jest, nie? Znaczy, powyżej dwóch, nie?
W sumie chuj wie.
Była na wieki, a...
Dobra. Jest, takie to głośne, kurwa. Głośność. O, na maksa. Nie wiem, twórcy gry ustawiają na maksa. Nie wiem, ale na chuj. Po co? Nie będzie klimatu jak ten. Jak będzie song request. Dobra, wyłączam Siri. I gramy Outlast. Nie wiem, czemu się to z The Forestem kojarzy, z tym kanionem pierdolonym. O kurwa! Podnieś bandaż. A, dobra, bo to są jakieś te. Ja nie wiem, do chuja zobaczyć, że mam bandaże w tym gównie.
Są pliki, kamery, stary.
No właśnie wiem. Łożesz, kurwa. Czekaj, bo ona muszę pójść. No, odreagowanie. Ty bateria mi teraz jebnie. Wyjebał go, nie? <laughs> Siedzimy tu do końca giery.
<laughs>
<laughs> Otwierać okna, okej.
Trzeci powiem Kini to najstraszniejszy jumpscare w tej grze. <laughs> Ale naprawdę.
Ja pierdolę, no nie, no. Jaki wy jesteście chujami. No. Wypierdalaj.
Ona miła jest, ona się będzie tradowała, stary. To jest jak villager w wiosce.
Ta? To zobaczymy zara, kurwa. No kurwa. Jezu, jeszcze dźwięki siana jak po nim chodzę, no. Ale z tym wielki. O kurwa!
O kurwa, co jest?
O ja pierdolę, dobra. No. Kurwa, wchódź tam pod te wyro. Słyszę kogoś. Jak tam wejść?
<laughs>
Kurwa, w okno weszłem. Nie. Rondo w cipie. O kurwa, tu jest. Siema. Kurwa. Dobra, teraz to mnie zauważyli na 100%, nie? Zawsze, że z tego pożara wyszło, pożyła z mocnego wyszło solu. Chuj mnie to jebie, nie wiem, o co chodzi.
To jest kurwa. <laughs> Uciekaj, uciekaj, uciekaj. A nie, nie możesz.
Tu jeszcze jakiś chuj chodzi, no.
Bo ogólnie kamera...
O!
O kurwa, co jest? Nie no. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, goni mnie. Nie, to nie ma ucieczki! Kurwa, chodź tam! Nie!
Dobra, licznik śmierci 3.
No chuj tu będzie przychodzić. O kurwa. Nie no, chłop normalnie przez okno wchodzi, nawet go nie widziałem. Dobra, teraz do tyłu. Pierdolka. Tu, do sopy, do sopy, do sopy. No kurkacz. Nie tu, tu, tu.
Ja pierdolę.
Nie tu. Nie patrzę za siebie. Nie. Dziadu.
Za tobą, stary.
Kurwa. O!
Kurwa, co jest?
O. Tutaj. O!
Ja pierdolę.
O kurwa.
Tylko dzisiaj w momencie czerwone przejścią.
Kurwa, no nie no.
Gratulacje, użytkowniku, zostałeś wybrany jako najnowsze zwycięstwo nowego iPhone 6s.
Ja pierdolę.
Nie wiem. Co się tam dzieje, kurwa.
<laughs>
God doesn't love you. Not like I do.
Nie. Nie. Dobra, pierdolę sobie jeszcze marchewkowe ciasteczka bez dodatku cukru. O kurwa, jak to miętkie już jest. Dobra, ja chyba sobie nie opierdolę jednak. O kur...
Siema.
Daj mi spokój.
Twój nowy najlepszy coach. Ja jestem lepszy od Daniela. Dobra, i widzę na streamie. No i musisz biec, no. Czy czymś pierdalasz?
O kurwa. Błagam. Na kluczyk. T. Pod wyro.
No i dobrze, tak jak cię uczyłem.
Nie, teraz ja mam przejebane, nie?
O kur...
Wiesz, jako twój najlepszy coach, powiem tak, pomogę ci.
Dobra, bierzmy.
Siema, muszę kończyć, elo.
Tam ktoś jest, kurwa. Jak podejdę, to jest martwy, kurwa, przecież. O!
Chyba to.
No ale tak wygląda życie youtubera, kurwa. <laughs> Bierze kamerę, idzie nagrywać, kurwa, vloga teraz. I jebgę. Zawsze tam jest to oglądać, kurwa. Popcorn do ręki, kamera w dłoń. <laughs>
<laughs>
Tam jest chłop. U! Co było? Kurwa, no. Dobra, bierzmy.
Nie ma dziury w siatce. Dziura jest po prawo. Po prawo dziura, po prawo dziura.
Jaka dziura? Dobra, teraz też chuj, nie? To dzięki za przybycie. No, za dużo osób nie ma teraz, nie? Ale... <laughs>
<laughs> Dobrze jest.
No takie już pożegnanie oficjalne, nie takie jak ostatnio, że <laughs> wyłączyłem streama po prostu. Nie no, dzisiaj mi się podobało, dzisiaj był fajny streamek. To co? Papa, dobranoc. Wszystkiego dobrego. Pogies, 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 kurwa.